Trzy.
Creatures lie here, looking through the window. Monster, how shall I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how shall I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how shall I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster,
Start.
Siema.
Siema.
Pa.
No.
Dzisiaj...
<laughs>
Mo...
Dzisiaj pokażemy wam, y, od kogo otwierałyśmy prezenty.
I tak, i teraz wam powiem tak.
A więc tak.
Ja jestem Moviesterka Viperka, a ze mną jest dzisiaj, a ja z...
TheIGUSIA M S P!
Jej.
Jej.
Woohoo!
Uhu.
Matrix!
Zmieńmy status, czekaj.
Matrix! Yo, ziom! Jej, ojej, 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 Matrix!
Dobra, Ola, to ja już mogę włączyć cięcie? Ola, wyjdź.
No.
Nie, zostaw, to jest To jest...
No, ja już przecież, ja już zaczęłam!
Nie! Nie!
TheIGUSIA M S P, co się tam dzieje?
Nie! Nie! Wyjdź! Wyjdź!
Tajemnica różańca i wydrukuj.
No, chcę, a czy...
Bo ja muszę... Poczekaj, poczekaj, bo Olka mi jest każe skserować tajemnicę różańca.
Spoko.
No i co? Poczekaj, Ola.
No. E, jakaś Moni...
Dobrze, że zrobiłeś.
Jakaś Monika cztery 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 jeden chcia... pyta się, czy chciałabym mieć V I P a. No ja piszę, no chcę, a co?
Ej, Ola!
No co?
Ty nagrywasz jeszcze? Ty jeszcze nagrywasz, czy zrobiłaś cięcie?
Nie, no nagrywam!
A ja zrobiłam cięcie.
Jej! <laughs>
Jej. Dobra, ja pokazuję, kto mi dał te prezenty. No to pozdrawiam Black Princess.
Lal.
Jej. Jej. To jest ta właśnie Olu, Olcia, co z nami nagrywa. Tak, to jest ona.
I jestem laska.
Tak, tak, to jest ona. Poczekajcie, ładuje mi się.
I to ja jestem Moviesterka Viperka, to ja jestem jej.
Tak. <laughs> Jesteśmy wariatkami. Tak, jesteśmy wariatkami, jesteśmy razem w związku, wiem, wariatki.
I jesteśmy, jesteśmy laskami małymi.
Nie myślcie że sobie, że jesteśmy lesbami. Spokojnie.
What the fuck?
No to tak, to jest ona. Też nagrywa ze mną teraz.
Oh yeah.
Dobra, pozdrawiam Oli.
Furby, zamknij się! No kurde, obudził się Ferbuś. Czemu jesz mojego palca?
Dobra, pozdrawiam Oli.
Dobra, kurde.
Czekaj, pozdrawiam Oli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć, sześć, osiem, siedem, osiem, dziewięć, zero, zero. Za bluzkę, dzięki. I, i za Easy, Easy ja. Też za to dziękuję bardzo. Pozdrawiam Kinga X D D, X D D E. Pozdrawiam za takie spodenki, tak bardzo dziękuję. Też serduszka na nogę od Doda dwa dwa jeden jeden.
A ja...
Dziękuję bardzo. I za, i za włosy z listy czarna dwa trzy jeden zero dziewięć sześć.
Mm.
Jeszcze raz Laila jeden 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 jeden.
<laughs> I...
Tutaj mi dała takie sreberko.
I TheIgusia...
I tutaj też dała takie włosy.
I... Ej! Czekaj! Ja pozdrawiam TheIgusia M S P. Ja ją po prostu uwielbiam. Ona mi dała serce na nogę, które... które... Ona, ja, ja szukałam tych serc na nogę od pierwszego levela, jak tylko wyszło na M S P.
I też za...
Jezu!
Tak, wiem, dostała ode mnie serduszka na nogę. A, i też pozdrawiam jeszcze raz Lailę za serduszka na nogę i za syrenkę, za mom i za taki komplecik.
Ej! Ktoś mi wchodzi do konto!
Bardzo dziękuję.
Ej! Ej! Blokowało mnie!
Co? Co?
Blokowało mnie!
Jak?
No weź zobacz!
Ktoś ci wszedł na konto?
Tak!
Ej, no ktoś faktycznie jest. Jesteś na koncie.
Ej, no jak?
Laska, jesteś na koncie. Jeny.
Czekajcie.
Tu jest.
Czekaj, wchodzę.
Chyba dramat na ten film.
Czekajcie, czekaj, wchodzę. Nie! What? Logowanie się nie powiodło? What? Ej, nie, ej, ona mi zmieniła hasło. Nie wiem, kto to jest.
Co się stało?
Czekaj, wejdę na inne konto, czekaj. Um, czekaj, który ja...
Czekaj. Nie, jak... Czekaj, nie wiadomo, czy ty jesteś na tym koncie. Może źle wpisałaś zdenerwowania.
Czekaj, ja...
Jezu, ty jesteś na koncie. Ja cię, ja cię blokuję, kobieto. Ja cię blokuję.
Ej, czemu?
Ja cię blokuję, ja się ciebie boję.
Ej, no, ej!
Boję się ciebie.
Czekaj, zrobię sobie...
No, Black... Black Princess. No zobaczcie se sami, no. Po prostu.
Czekaj, czekaj, zrobię nowe konto sobie szybko. Jakie kurde.
Black Princess.
Czekaj. Gotowa dziewczyna, dobra, byle jakie, kurde. Masakra.
Czekajcie, ludziska, no.
Ok, zrobione takie byle jakie.
Kurde.
Będę się nazywać Utajniona trzy trzy trzy.
O co, co, co?
Będę się nazywać Utajniona trzy trzy trzy.
Spoko.
Czekaj. Yy... Kurde, źle. Jak ja to robiłam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Okej. Jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden.
Zmienili ci status chyba. Zmienili ci status.
No jaki?
Przebrali cię.
Ale i...
Jesteś cała, ty masz ta bluzkę początkową. Zrywa. Boże. Masz bluzkę początkową.
Ej, czekaj.
Tak.
Ej, zaraz ja wszystko, czekaj, zaraz tylko wszystko zobaczę. Zaproszę cię.
Boję się ciebie.
Będę, będzie taka utajniona trzy trzy trzy, taka strasznie dziwnie wyglądasz, ale wiesz. Jezu. Będę miała przynajmniej inne konto.
Rany, Ola, co jest?
No nie wiem, czekaj, ja będę teraz...
Przebrali cię. Blokuję cię. Powiedz mi, jak rany.
Czekaj, już zaraz zobaczę, tylko niech ta pik, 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 niech ta Pixie Star się kurde wygada.
Chory ludziska zamniejszenie.
La la la, super, cieszę się dobrze, że zostanę twoim przyjacielem, a teraz się wal.
Boziu. I to jest dobre, wszystko mamy nagrane.
Dob-
Ten ktoś niech się wstydzi za to, tak.
Dobra, na razie musimy zrobić cięcie.